Kolano widzowie, jesteśmy Mbappe Golden, witam was na kanale Mbappe Golden i dzisiaj będę robić pięćdziesiąt losowań w grze Coin Master. Dobra, ciach. Dobra, i robimy pierwsze kręcenie. Monety i, i świnia. Dru- drugie kręcenie, monety i młot. U, tu dobre życie, monety. Monety. Dobra, może będzie coś fajnego, tu nic nie ma. O, tu tylko kilka monet. Nie ma nic fajnego, jak widzimy. O, jest najazd! Możemy kogoś najechać. Dobra, ciach tutaj jest. Jest. Dużo. A, ale monet. Dobra, ciach. I kolejne losowanie. Pieniądze i młot. Młot, tarcza i pieniądze. Ja chcę jakąś tarczę, żeby mi tej wioski już tak nie niszczyli. Można jakąś tarczę tu w ogóle dostać? No można, ale jak ciężko dropnąć tą tarczę. O, dobra, już mi się losowania skończyły, widzowie. Jest najgorzej i teraz... Ale w sumie to nie jest może być tak najgorzej. Dobra, i teraz tutaj sobie to będę. O, bo tą wioskę już prawie skończyłem, jak widzicie. No. O nie, tylko jednego mi tu brakuje. Jak zdobyć to jedno, nie? Ja nie wiem. Może wy wiecie. Nie no. Po prostu może trochę poczekam i dostanę. Szkoda, że nie dostałem tego. Dobra, to myślę, że to by było na tyle z tego odcinka. Zaraz będę nagrywać kolejny odcinek, widzowie. No i na razie z wami żegnam. Na widzowie, cześć.